Jak mówili, to spoko, tam takiego nie mają zastrzeżeń.
4, 1,
Co, Franuś, robisz? Uczysz Hanię liczyć?
3,
A, policz mamy do trzech.
Liczyć! Hania!
4, 3, 4, 4, 4.
1, <laughs> 3, 4.
Pomnisz, Franek, co?
<laughs>
Polish English. 1, 3, 4.
Kuli.
Licz 1, 2.
Kuli! Franuś, daj Hani buzi. Mua.
Czemu taki podrapany?
Ale buziak pyszny.
Kula.
Nie, Franuś, nie dawaj kulki Hani.
Pierdolę,
Nie dawaj, bo Hania jest malutka i Hania połknie.
tak. Dobrze.
No, nie dawaj jej.
Zobaczcie, coś tam mamy.
Zabierz tą kuleczkę. Bo Hania połknie i później będzie Hania chora, wiesz?
Kula.
No, sam się baw kulą.
No
Bo Hania do buzi wszystko bierze, Franuś, nie dawaj kulki.
To z Manią będziesz też handlować, czy stoisz na nim?
Nie no, nie wiem właśnie co wy robicie.
Kula.
A to jutro, tak?
No ja nie wiem, kiedy Mania jedzie przecież.
Kula.
4.
Four, four,
A to jutro, tak?
Nie wiem, to jest sobota, ja nie wiem.
four.
No to jutro. Nie wiem, to może jutro.
A, 3, 4, 1, 1.
Tylko nie wiem, na co wy robicie rano.
Masz jakieś zabawki? Daj dla Hani coś.
Pewnie nic. Zabawki, książkę.
Na basen się jechać nie chce, nie?
Ja nie jadę na basen.
Kula.
No poleżeć sobie w jacuzzi.
Kukula!
Ja nie chodzę na baseny.
Cyca.
Czytam. A naciśnij tam, Franuś.
Ale to Paweł to nie są baseny, baseny, to będą...
Naciśnij żółte.
Ojejku, no nie chodzę, nie korzystam z czułcich wodnych, no dotarło.
<laughs>
Co to tak robi?
Ale w domu się kąpiesz, czy też nie?
No?
No tak szybko.
Czy chusteczkami?
Franuś, co to tak robi? Małpka.
Muszę sobie robić i się wycieram później.
Nie no, bo to nie jest żaden basen, no to kurde, to masz kurde wody po pachy i tyle.
No, czytaj dla Hani książeczkę. Naciśnij.
Małpa? George! Jak George robi? U. Jak George robi? U, u, u.
Franuś.
To.
Małpa!
Franuś, a pokaż, jak robi małpka.
Jak robi małpa George?
Franuś, pokaż jak.
Franek? Pokaż, jak George robi. Franek, pokaż, jak robi George. Franek. Mhm.